Cześć kochani, więc przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, tym razem codzienny makijaż. E, poprosiła mnie o to jedna osoba na Asku. E, kolejny raz zapraszam Was na Aska e, i na Instagrama, bo na Asku już miałam kilka próśb o różne filmiki, więc to dla mnie jest bardzo pomocne, e, aby mieć takie pomysły w zanadrzu. E, mam też dużo swoich pomysłów, ale nie na każdy mam czas w tym momencie nagrać, więc akurat idę na późniejsze lekcje, więc chciałam to nagrać, bo akurat się szykuję, więc mam czas. <laughs> Um, więc mam nadzieję, że film Wam się spodoba, makijaż się spodoba. Um, e, jedyne produkty, jakie używam w tym e, makijażu, <laughs> to jest podkład z Rimmela. To jest chyba e, jeden z tych nowszych właśnie kosmetyków, które mam. Um, bo kupowałam go akurat na Sylwestra, żeby mieć nowy, świeży e, podkład. E, jedyne właśnie, ja używałam zazwyczaj tego, ale chciałam spróbować w końcu ten. Różnica to jest tylko dwa euro pomiędzy tymi dwoma. Ten jest tańszy osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten jedenaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak. E, albo dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no to dwa euro różnicy. E, więc chciałam po prostu go spróbować. E, tak, kolejny kosmetyk, który mam nowy, jest to e, puder z Seventeen. Taki akurat zostaw, zaraz wezmę, zobaczę. <laughs> Taki zwykły puder. Ała. Um, Seventeen. Też go pierwszy raz mam i jestem na razie zadowolona. Bardzo daje taki matowy efekt. Um, jak zazwyczaj puder robi, ale ten akurat jakoś tak bardziej. E, akurat tu pisze Matte Flawless Finish. E, więc jest dobry, ale bardziej bym go poleciła do e, B B creamów, bo B B cream jest bardziej taki mokry i e, bardziej ten właśnie puder taki jest potrzebny, e, matowy. Ale tak czy siak mi się podoba, e, ja lubię puder, więc e, ten jest spoko. E, kolejny kosmetyk jest to, e, może jak to się nazywa? No to e, baza? Baza na oko? Chyba tak. E, z Avonu. E, to dostałam akurat od szefowej. E, jakie do-, używałam? Ten cień jeden użyłam z mojej nowej paletki, którą dostałam na święta, Number seven. E, z tego użyłam jeden cień. E, I użyłam też czarny cień właśnie z tej małej paletki z Rimmela. E, I to chyba wszystko. Jeżeli chodzi o pędzelki, to, e, do pudru użyłam po prostu tej gąbeczki z tego. E, podkład rozcieram rękami. E, I au, wszystko mi leci. I pędzelki użyłam tylko takie dwa, zwykłe. E, ten użyłam, e, ten przezroczysty, e, do pierwszego cienia i ten użyłam do, em, kącików, e, znaczy do boku tutaj. <laughs> E, coś jeszcze miałam mówić?
Um, aha! Jak nakładam właśnie tą bazę, to możecie się zdziwić, że wzięłam pędzelek i tą końcówką pędzelka sobie nałożyłam na oko, ale mam teraz żele, więc nie chcę mieć pomiędzy pazurami um, potem tego, bo jak widać ciężko by mi było to wyciągnąć palcem. E, więc dlatego to użyłam. <laughs> Ok, więc zapraszam Was do oglądania, bo teraz się rozgadałam strasznie. Um, no i do zobaczenia, pa pa.
I met a girl in Oakland, but I don't wanna say her name.
Właśnie tak wygląda mój codzienny makijaż. E, mam nadzieję, że Wam się podoba. E, nie jest aż taki mocny, bo użyłam tylko dwóch cieni i nie użyłam nawet kreski. E, więc, um, aha, i po prostu tuszuję przez to bardzo rzęsy i jeżeli pobrudzi mi się powieka, bo jak widać mam jaśniejszy cień tutaj bardziej przy kąciku, e, to używam tego skośnego pędzelka um, i po prostu nim wyczyszczam tak jakby <laughs> to, um, ale dużo się nie brudzi, ale zawsze się zdarza. Um, więc tak, e, jeżeli Wam się podobał filmik, to kciuki w górę, piszcie komentarze, e, jakie filmiki chcecie, możecie też pisać na Asku, bo dużo już miałam takich właśnie różnych próśb, e, ja to sobie wszystko zapisuję i e, po prostu kiedy mam czas na taki filmik, taki nagrywam. E, no ale dobrze mieć też w zanadrzu kilka pomysłów takich dodatkowych. E, no i tyle, do zobaczenia w kolejnym filmiku, pa pa!